Mój fałszywy prorok już idzie. <laughs> Fałszywy proroku. Siemandero z rana. Dzień doberek. Wyspany? Pokaż. Już po wyciąganiu, po wszystkim, a jeszcze się otrząsnąć. No dobra. Przy szesnastu stopniach faktycznie można się spocić.
Wróciłam trochę, upał.
<laughs> Spociłaś się.
Czy było dziesięć?
Siemandero, czarne kciuki. Witam wszystkich serdecznie na kanale Adi Wejherowo. Poniedziałek, siódma dwadzieścia. Od razu dlaczego zaczęliśmy tak ten filmik, bo piszecie, czemu my w kurtkach zimowych poubierani, czy... <laughs>
Nie no, dzisiaj cieplej jest, nie mam kurtki.
Nie no, dzisiaj jest szesnaście, wczoraj było dziesięć, no.
szesnaście.
Także wymarzone wakacje nad polskim morzem, pogoda petarda.
Czas rozpocząć <laughs> wymarzone wakacje.
<laughs> My już nie wiemy, czy to jest czerwiec, początek lipca, czy to jest październik, po prostu taka pogoda jest u nas. Niestety, podają w telewizji wszędzie upały. Dzisiaj rano mówili w pogodzie, dzień wytchnienia nareszcie od upałów, no.
No, odpoczywam właśnie.
Wytychamy?
Tak.
<laughs> Wytychamy. No dobra, Urszulka zu Arbeit, Adi zu Wykopken. <laughs> Jedziemy, zaczynamy dzionek, prawda? No to dobra, zabieramy sprzęty. Jesteśmy na miejscu i ruszamy. <laughs> Gmina Szemud, Gminne Centrum Kultury i Rekreacji. Taka oto okolica. A gdzie ja dotarłem? <laughs> Kochani, jestem w gminie Szemud, w miejscowości Kamień. A dotarłem tu z tego powodu, gdyż ponieważ wczoraj odbywały się tu zawody Strongman Cup. Strongman Cup na takiej tu plaży nad pięknym jeziorkiem. No i co? <laughs> Wykorzystać może trzeba, nie? Może coś Mariusz Pudzianowski, może coś Jarosław Dymek. <laughs> A może widzowie, którzy tutaj uczestniczyli, coś zgubili. No scena jest tutaj bardzo duża. Tutaj pewnie się odbywały te zawody. Wczoraj nie jechałem, gdyż ponieważ, tak jak wam mówimy, No, zimnica, naprawdę, teraz też jest kosta. Teraz też jest kosta, jest bardzo zimno. Deszcz pada non stop, nie wiem gdzie te upały. Zazdroszczę wam tych upałów. O, wspinanie się na pal chyba. Tam łabądki pływają, no. Pianę toczą. Idziemy połazić, zobaczyć. Może tu faktycznie coś jest. Akcja. Jaka tu jest pustka, ja wam powiem. <laughs> Pewnie bardziej by w tych trzcinach może nazbierał, ale tu totalnie nic nie ma. Zero, zero sygnałów jakichkolwiek, a tam już ekipy przyjeżdżają zbierać, to może jak zabiorą te płotki i te siedzenia, to tam wejdę. Pierwszy strzał, ale to jest na oko. Na oko dziesięć groszy. <laughs> Pierwsza monetka. Tak jak mówiłem. No ale niestety. Niestety nic tutaj nie ma. Wykopać nic nie idzie. Ale na oko znaleźć nie ma żadnego problemu. Złotóweczka. Czyli mamy złoty dziesięć. Szaleństwo. <laughs> Artura G T ulubione, garage. Krzesełka załadowane, dobra. Idę ten jeszcze tutaj teren krzesełek myknąć, jak nic nie będzie, to spadam. No niestety. Pusto, pomimo tego, że tu pościągali, to nic nie ma. Dobra. Jadę sobie gdzieś, sobie gdzieś, nie wiem. Teraz się zastanawiam, co wybrać. Pojadę nad morze, chociaż kurczę, nad tym morzem to nic ciekawego się na razie nie dzieje, no bo jest kosta, nie ma ludzi. Ale coś muszę wymyśleć. Pogoda też nie zachęca zbytnio do takiego podróżowania, ale co tam, jedziemy. Taka oto okolica. Bilet opłacony za pięć ziko. Myślę, że wystarczy. Za piątaka. Dziewiąta trzydzieści na półtorej godziny. Tu jest mała plażyczka. Myślę, że mi się uda. O Jezu, żeby mnie tu nikt nie trafił. No właśnie. <laughs> Pojechała straż miejska, która tu chyba sprawdza bilety. Dobra, biorę sprzęt i lecę.
No to szybka akcja na plaży w Pucku. Daleko nie było. O, ceny można zobaczyć zaraz. Parawanów, leżaczków. Jak widzicie. Poniedziałek, pierwszy poniedziałek wakacji i pusto. Pierwsze sygnały, o jest. sześćdziesiąt groszy. <laughs> sześćdziesiąt groszy z Pucka. Zaczynamy od sześćdziesiątki, ale naprawdę, żeby to był dwudziesty czwarty czerwiec, początek wakacji. Tam ewentualnie jakaś szkółka surfingowa się bawi, a tak, no pustki, totalne pustki. Wykopane. Tylko myślałem, że to będzie Lipton jakiś, a to jest złotówka. Złotóweczka z tego szajs metalu. Czyli musi być świeżynka, nie? Który rok? Dwudziesty. To jest tak zimno, że tu normalnie <laughs> kaczki były zamknięte w sobie. Ale tu pływają. Pianki, tu nie wiem, czy te dzieciarnia zamarznie tutaj na tej plaży, ja pierdzielę. O, kurwa. I zrywka, tego tu jest pełno. Jak tu mi nic nie wpadnie, to idę na drugą stronę mola. O kur... O. O, o. I co? I nic pewnie. Heh, dwa ziko. No to jeszcze się tu kręcę. No i dobra, mykniemy tą stronę. Molo czterdzieści pięć minut. Myślę, że nam starczy na tą malutką plażę. Jak coś wyjdzie, to wyjdzie. Jak nie, no to sami widzicie. Zresztą. Sezon chyba jeszcze nie jest w pełni, no bo żeby w ogóle nie było ludzi. No ale pogoda, jeszcze raz to podkreślę. Chociaż tam w stronę półwyspu jest ok, a w stronę lądu chmury. To mamy dwadzieścia groszy na boisko od siatkówki. Szpana było coś? <laughs> Szpana było coś, jest ciekawscy. No nie, no nie ma nic. No co mam powiedzieć, że było jak nie było. No teraz jest złotówka. To już chyba, kurczę, z tych dwóch miejsc i z kamienia i z Pucka, to uzbierałem na parking w Pucku. Pierdziele, kalkulacja. <laughs> Kalkulacja, Ardian. Kalkulacja, rewelacja. Jak to nic, kurwa, nie ma. O!
E, e. Nie, to będzie jakiś śledzik. Jest kolejne ziko, ale tu trochę w tych śmieciach, o. Kapselków nie zbieram. <laughs> Nie jestem zawodowym zbieraczem kapsli. Nie interesują mnie. Ale tu jeszcze były takie sygnały. Oby było kombo. Mówiłem, że będzie kombo. Jest kolejna złotówa. Jest kolejna złotówa. Jakaś chyba impra musiała być, bo są butelki, śmieci jakieś tutaj, nie wiem co to. Ketchupy. Ketchupy. No ale jak dwa ziko, no to rewelacja, nie? Scena lata w Pucku. Trzeba zobaczyć, jak gdzieś trafimy. Program lata w Pucku, bo tu czasami naprawdę fajne zespoły przyjeżdżają. Można fajnej muzy posłuchać. Ja sobie robię przerwę na taktycznego żuteneska. Tłumy. <laughs> Potem pójdę jeszcze brzegiem do mola. Tam się pokręcę na tym takim białym piachu. I będzie tyle. I będę się zawijał, bo chcę jeszcze jechać w jedno miejsce, które generalnie dzisiaj miałem tak naprawdę w planach zrobić, a ten mój wypad plażowo-jeziorno-zatokowy to jest taki, wiecie, przypadkowy. Przerwa na żutenesa. Pomalutku tu się wszystko otwiera dopiero. A ja kończę, no bo co tam, będę łaził. Ledwo na parking sześć ziko ustukałem. A gdzie tu myśleć o goferach czy jakichś zapieksach, kurde no. Zapieksy same robimy, gdzie tam są zapieksy? Gofer suchy osiem. Kurde, <laughs> na suchego nie mam. <laughs> Jest suchy gofer, dla konia nie ma. <laughs> Ja pitole. Nie no to na razie jeszcze wszystko jest w rozkwicie, tak widzicie, tam drabiny, ekipy remontowe, tu jakieś już te budki porozstawiane, ale czemu one są za tym żywopłotem? Nie wiem, może tak zrobili, żeby tu nie szpecić wejścia na polo, taki pa-, na molo, taki pasaż handlowy tu jeszcze się robi. Ach, jadę. Jadę zobaczyć jedną rzecz, o której, kurczę, no już myślę tak z cztery dni i cały czas mi głowę zaprząta. Prawda? Prawda. Także ja jadę, a gdzie to zaraz zobaczycie.
A jeszcze chciałem wam tu pokazać. Eurowizja to nie. Morska pielgrzymka rybacka dwudziestego dziewiątego czerwca będzie. To już było. Chlitarg to już było. Niedzielne poranki z jogą. A tu co mamy? siódmego Grubson, lipca dwudziestego Bowska. Nie wiem co to jest. Varius Manx, Flapjack. O, dziesiątego sierpnia Flapjack. No to fajnie. Illusion jedenastego, czyli będzie grube uderzenie. <laughs> Farba Majestic jakiś. Dobra. No fajnie, fajnie. Można iść, przyjechać na te koncerty.
Tu masz jeszcze ten.
Co tam chcę, to właśnie sobie nagrywam. I to jest właśnie ten temat, który mnie męczy od czterech dni. <laughs> A jestem u mojego kolegi Marka, z którym chodziłem do szkoły akurat i widziałem, że Marek wystawił coś takiego. Przyjechałem obejrzeć. Ty tu miałeś tak nastawiane, ja myślałem, że to jest, wiesz, pozabudowane te półki są.
Nie, wiesz co, to jest fajne, to jest fajne rozwiązanie, bo jak masz, ja mam te skrzynki składane, to pakujesz się na chacie, wstawiasz i masz z, z bomby, a nie, że idziesz, kurde, przestawiasz z torbami i do, do, na półki wrzucasz, nie?
No. No jo, i wstawiasz i ten, no. Jo, okej.
To sobie układasz i też jest fajnie, nie?
Gniazda. Tu te półeczki, mówisz tak zagospodarowane. Bagażnik rowerowy. A ta roleta, co ty miałeś tam?
I ona...
To jest jakaś montowana?
Wiesz co, no to jest to, to jest ta plandeka, która jest, to była taka prowizorka, wiesz, bo ona ma tu dziurki, wiesz, i tam jest taki mocowania na reling.
Aha.
I ja to zahaczyłem do, e, do tej relingu, nie?
Aha. Aha, oto.
Jo.
Dobra. Tu są.
Tylko z kolei tam, wiesz, te, te słupki aluminiowe, to ja ich nie daję, bo to jest taki przejściowy, ja z każdej przyczepy to mam.
Aha.
Ale takie słupki, te, wiesz, aluminiowe to też nie są duże pieniądze i to można kupić. Wiesz, o co chodzi, żeby to z tej strony było, wiesz, zahaczyć tą plandekę, nie?
Ja rozumiem, o co kaman. Kanapa rozkładana. Lodóweczka jest. No, pięknie. Szafeczki. A on ma ten, yy, ty mówisz, tam pisałeś akumulator ten hotelowy, tak?
Nowy.
Tu przetwornice i oczy, co to są?
Też, tu masz, no. Tam masz, no. Jo.
Aha.
Tam jest tak, bo tu masz przełącznik też na dwieście dwadzieścia. Ja to, ty, ta chłodziara w ogóle tak zdaje, że jak ustawisz ją na minimum,
O, a tu? A, bo to jest... Yy,
no to jest tylko tak, że tu pod, musisz podłączyć, wiesz, normalnie yy, z gniazdka, bo tu masz gniazdko, wiesz.
ja wiem, no wyjściowe na ten, na kampingu, nie?
I, jo, i tu podłączasz i wtedy masz prąd w samochodzie, yy, gniazdka masz yy, tam w słupku i tu sobie musisz ewentualnie doprowadzić jakimś...
Fotele obracane?
Tak, jest obracane, jo.
Jo?
Yy, czekaj, no panie.
Do przodu, na patencie jakoś, jo?
Jo, jo, tylko widzisz, kamecki, kurde.
Nawi. Kamery cofania, czujniki cofania. Bajerów sto tysięcy. Pojeżdżone, pooglądane. Cholipa wie co teraz. Trzeba to wszystko po prostu przesiedzieć, przemyśleć. Marek mi da trochę czasu na zastanówkę.
Jo, spokojnie.
No zobaczymy. Może czas zacząć przygodę van life'ową. Gdzieś się karnąć z małżowinką na jakąś trasę. <laughs> Nie wiem. Muszę sobie to wszystko poukładać w głowie. Ale autko fajnie się prezentuje, naprawdę. Godne uwagi. No i co? Jeden już na chacie. Teraz tylko paczucha jeszcze do rozpakowania, która do mnie przyszła. Która do mnie dotarła. Ojejku. A co tu będzie? Muszę to wyjąć wszystko. No i proszę bardzo. Taka paczka. Paczka zaskoczenie. Znaczy ja wiedziałem, że paczka do mnie dotrze, ale żeby aż taka. Śląska Grupa Detektorystów Wataha. Czapeczka, kubanek. <laughs> Wszyscy o Stefanku pamiętają, to jest najwspanialsze, co może być. No i tutaj miód z pasieki. Pasieka Słoneczna Pyszowice. Jaj, Jańta Mariusz. Telefon sześć sześć siedem dwa zero cztery dziewięć siedem trzy. Miodzio, paczucha miodzio. Mariusz, wariacie, wielkie dzięki. Wielkie dzięki, naprawdę. Bardzo mi miło, z całego serduszka swojego, Urszuli oraz Stefcia. Dziękuję ci za, no za taką paczuchę, nie? No jest petarda, kurde, ale jestem, kochani, padnięty. Kamień, yy, Puck, potem oglądanie kampera. Tyle tych emocji, sam już nie wiem, normalnie bania mi się kotłuje wszystko. Najlepiej to by było pół godzinki dla słoninki zrobić, ale przecież ja tego nie dam rady. Przecież ja się muszę brać znowu za obiad, za ogarnianie chaty. <laughs> Marysia nie ma chwili wytchnienia. No, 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 no. Gdzie tu kurde watachę wcisnąć? Muszę ich tu gdzieś usadowić, ale gdzie ja mam...
Tu mi nie pasuje. Tu mi nie pasuje, bo mi spadnie. Tu by się przydało, ale jak wiecie, w Szczecińskim trzymam yy, fanty. No dobra, na razie, na razie niech wataha stoi tutaj. Tu trzymam fanty plażówki, także tu musisz postać. Jeszcze raz wielkie dzięki. Dostaniesz watachowego jedzenia. Już jadł jak prawdziwy wilk z watachy. No, smaczne, nie? Pewnie. To jest najlepsze jedzonko, tylko tamto też musisz zjeść. To mówią, że trzeba trochę i suchego, trochę i mokrego. Kończymy tak, jak zaczynaliśmy. Znowu razem. <laughs> Znowu my jesteśmy.
Jesteś moim przeznaczeniem.
No a jak? <laughs> Ja mam z tego bekę, bo my trochę wyglądamy jak Google Boxy, kurę, ty. <laughs> Będziemy B M K Box.
No, to można coś potegać.
Ty, może taki kontekst, co zrobimy, mała?
Dobra, dawaj, no, chodź, ale to, to jest, to się...
B M K Box.
Wiesz, to się skupia na obgadywanie ludzi, nie? Google Box.
No a my będziemy na przykład nasze przemyślenia i, i w ogóle nie będziemy mówić.
O ludziach?
No.
To nudy.
<laughs> To nudy.
<laughs>
<laughs> No to dobra, to będziemy robić B M K Box.
Fajnie czasem poplotkować.
Podoba wam się taki content B M K Box? To może nazbieramy takich tych, będziemy tylko gdzie będziemy jeździć, co? Na obwodninę Kaszubską wyjedziemy, będziemy gadać, czy co?
Tak, trzeba, nie, nie na Kaszubską, takimi trasami właśnie jak teraz, w trzydzieści na godzinę i tak się jedzie, nie? Wtedy można rozmawiać, mówić. Jakiś temat trzeba po prostu.
Aha.
Musicie, musicie podać jakiś temat, żebyśmy mieli o czym gadać.
Jo, żebyśmy mieli o czym pitolić, nie?
<laughs>
No, a na dzisiaj, jak film wam się podobał, jak to przy... A, byłem tego, kampera oglądać.
I?
Ach, żaba.
Co?
Nie wiem, co mam powiedzieć, nie wiem, co mam myśleć.
Kot jedzie z nami?
No to by było fajne, no. Nie wiem, obgadamy to w domu.
Dobra.
No. A wy, jak film wam się podobał, to wiadomo, łapka, subskrypcja, żeby być na bieżąco. No i oczywiście komentarz, czy chcecie B M K Box. <laughs> To będzie seria, ty, jak...
No i tematy dawajcie.
I tematy. To będzie najlepsza seria na polskim YouTubie.
Tak, będziemy takie różne tematy rozpracowywać.
O. Czy w B M W używają kierunkowskazów? Jak słyszycie, tak.
Ja nie używam.
<laughs> No.
<laughs>
A czemu nie używasz?
Bo zapominam.
Dobra, jak pojedziemy gdzieś na krętą drogę i gdzieś ten, to wtedy to obgadamy. Nara! Trzymajcie się, do zobaczyska, hejo!
A.
Kopiec? To jest kopiec?
No.
A ty nie masz kopca za to.
Nie, ja nie mam.
Nie, ty nie masz kopca. Ja mam kopiec, bo jestem kawał chłopa, to ja muszę mieć kopiec. Smaczności.